To podcast dla tych, którzy chcą działać mimo strachu, obaw, lęku i opinii innych. Podcast dla wirtualnych asystentek, freelancerów i każdej osoby, która chce wziąć życie w swoje ręce, chce zacząć działać, chce prowadzić firmę i zarabiać godne pieniądze. To podcast dla tych, którzy mają dość etatu i pracy dla kogoś. Dla mam, które nie chcą wracać do korpo i chciałyby pracować z domu. Dla tych, których kręci bycie przedsiębiorcą. Jak prowadzić firmę, być najlepszym w branży i nie zwariować? Zapraszam serdecznie. Karolina Brzuchalska, Pretty Well Done.
Dzień dobry, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Pretty Well Done, czyli co we freelancie piszczy. Czy zastanawiałaś się kiedyś, jakby to było być freelancerem, pracować na swoim, prowadzić własną działalność, świadczyć usługi klientom i tak naprawdę nie mieć nad sobą jednego szefa, tylko mieć ich 10 albo 15? Nie, żartuję. Chociaż najgorszym szefem dla mnie jestem ja sama. Nie klienci, nie żaden inny szef, tylko właśnie ja najbardziej siebie cisnę. W każdym razie, czy zastanawiałaś się nad tym, jakby to było pracować na swoim? Czego wymaga od Ciebie praca na swoim? Jak wygląda praca wirtualnej asystentki? Jak wygląda praca freelancera? Jakie cechy trzeba posiadać? Co trzeba robić? Czego nie trzeba robić? Jak to w ogóle z tym freelancem jest? Wspominałam ostatnio o tym, że jako wieloletni pracownik etatowy całe życie marzyłam właśnie o tym, żeby mieć własną działalność, żeby pracować tylko dla siebie i postrzegałam to prowadzenie własnej działalności jako układ wprost idealny. Ile przepracujesz, tyle masz. Nie ma bata w postaci szefa stojącego nad głową. Ma to też złe strony, ale o tym za chwilę. A elastyczny czas pracy przy małych dzieciach i przy tych trochę większych też jest na wagę złota. Jednak jak się nad tym tak dobrze zastanowić, bycie swoim własnym szefem nie jest dla każdego. I jeśli zastanawiasz się, czy jest dla Ciebie, to właśnie dzisiaj w tym podcaście znajdziesz prawdopodobnie odpowiedź na swoje pytanie. Ponieważ jeśli rozważasz prowadzenie własnej działalności, to opowiem Ci o tym, kiedy warto zrezygnować z bycia freelancerem. Bo freelancing nie jest dla każdego. Niestety, jeśli na przykład masz problemy z organizacją, myślę, że możesz mieć też spore problemy z odnalezieniem się we własnej działalności, ponieważ na przykład dla mnie kwestia organizacji jest priorytetem i niezależnie od tego, czy pracuje się jako copywriter, grafik, wirtualna asystentka, to moim zdaniem organizacja w pracy freelancera to jest podstawa.
I bez niej, szczerze mówiąc, ja bym zginęła marnie, bo planowanie zadań, budżetu, strategii, działań promocyjnych, te wszystkie elementy wiążą się ze sobą i żeby całość miała ręce i nogi, musisz sobie pewne rzeczy poukładać. To, czy będziesz pracować od godziny 6, 7, 8 rano, czy wstaniesz o 11, to tak naprawdę Twoja sprawa. Jeżeli nie masz klientów, którzy wymagają, byś była dyspozycyjna od 7 czy 8 rano, to nie ma znaczenia. Możesz sobie pracę zorganizować dowolnie. Możesz spać do południa, a pracować do późnej nocy albo nawet nad ranem. Kluczem tutaj jednak jest słowo zorganizować. Prowadząc własną działalność, nie odczuwasz tak bardzo przymusu wstania z łóżka o określonej godzinie. No chyba że masz dzieci szkolne, no to nie ma bata, wstać trzeba, chyba że są ferie. I bardzo łatwo jest wpaść wtedy w taką pułapkę, mam czas, zdążę to zrobić, przecież jest cały dzień przede mną, jest dopiero 6 rano, jest dopiero 9 rano, no przecież jeszcze kilka godzin, zanim ktoś w ogóle do domu wróci. I nagle z tego rano robi się popołudnie, a ty łapiesz się na tym, że nie zrobiłaś nic. Ta dobra organizacja pracy, to ona jest nie tylko potrzebna do tego, żeby się samodzielnie zorganizować, żeby wstać, żeby się ubrać, żeby siąść do biurka i zacząć pracować, ale również do tego, żeby pilnować terminów. I to nie tylko tak zwanych deadline'ów, nie tylko dni, kiedy trzeba oddać projekt, kiedy trzeba się spotkać z klientem, kiedy trzeba coś zrobić, ale także terminów płatności ZUS-u, oddania dokumentów do księgowej, czy wystawiania faktur lub składania deklaracji w Urzędzie Skarbowym. Pracując na etacie, tak naprawdę nie masz tego problemu. Prawdopodobnie, o ile nie jesteś księgową, to nawet nie będziesz mieć do czynienia z tą całą papierologią. Mając własną firmę, musisz pamiętać, musisz organizować, musisz planować. Zwyczajnie nie masz innego wyjścia. I czy chcesz, czy nie, musisz być osobą zorganizowaną. Albo mieć kogoś, kto cię zorganizuje za ciebie. Delegowanie zadań to też jest pewnego rodzaju wyjście, aczkolwiek zatrudnienie asystenta, który będzie cię pilnował 24 h na dobę, trochę kosztuje. Kolejny trudny element pracy na swoim to finanse. Planowanie finansów i płynność finansowa we własnej działalności to jest temat rzeka. I jeżeli nie umiesz zapanować nad własnym portfelem, to ja Ci nie wróżę sukcesu w prowadzeniu własnej działalności. Po pierwsze, jeśli nie pracujesz dla kogoś na wyłączność, co niestety nosi znamiona pracy na etacie i bardzo często jest tak właśnie traktowane przez Urząd Skarbowy, możesz sobie tym narobić problemów, jeżeli umowa nie będzie dobrze podpisana. Więc jeśli nie pracujesz dla kogoś na wyłączność, zazwyczaj nie masz tych wpływów na konto co do dnia. Najczęściej nie jest to tak, że raz w miesiącu dostajesz pensję i możesz z nią robić co chcesz. Pracując na etacie otrzymujesz wynagrodzenie regularnie. Czy to jest 27, 31 czy 10 dzień miesiąca, to jest kwestia umowna.
Prawda jest jednak taka, że pracodawca ma obowiązek co miesiąc przelać Ci wypłatę na konto. Dostajesz tę wypłatę stałej wysokości plus ewentualnie bonusy, premie, dodatki i to w konkretnym terminie. Natomiast jeśli masz własną działalność, to niestety te wynagrodzenia nie są takie pewne i owszem, możesz oszacować swoje miesięczne przychody, jednak zdecydowanie są to właśnie dane szacunkowe. Zdarza się, że są miesiące, gdzie na przykład zarabiasz 2000, a są takie, gdzie zarabiasz 10 albo 20 tysięcy. Czego Ci serdecznie życzę i sobie również, tak prawdę powiedziawszy. Natomiast to, ile zarobisz, zależy nie tylko od ilości zleceń, ale także od jakości wykonanej pracy oraz kilku naprawdę bardzo istotnych czynników, jak na przykład to, jakiego rodzaju masz klientów, jakie usługi świadczysz, jakie portfele mają twoi klienci, czy to są dobra luksusowe, czy może takie troszeczkę mniej elitarne. Oczywiście za te pierwsze możesz wziąć znacznie wyższe wynagrodzenie, no ale niestety trudniej jest znaleźć klientów z większym portfelem. I tym samym ta nieregularność wpływów na konto może dosyć mocno zachwiać Twoją płynnością finansową, bo jednak rachunki, czy hipotekę, czy kredyt, czy cokolwiek innego trzeba zapłacić. A na koncie bywa różnie. Jeżeli nie potrafisz dobrze gospodarować pieniędzmi, jeżeli nie potrafisz na przykład rozliczać się w systemie kwartalnym, bo powiedzmy w jednym miesiącu zarobisz 10 tysięcy, w drugim 2, no to wiadomo, że wydać możesz średnio 5,5 tysiąca miesięcznie, prawda? Chyba że chcesz coś odłożyć. No to już zależy od Ciebie. W każdym razie chodzi mi o to, że prowadząc własną działalność nie masz regularnych wpływów na konto i musisz o tym pamiętać, układając swój budżet po prostu. Dlatego planowanie finansów, znowu mamy do czynienia z planowaniem, to kolejna ważna kwestia, którą trzeba wziąć pod uwagę. Bez tego niestety daleko nie zajedziesz, a raczej popłyniesz na tych finansach. Trzeci element to, pamiętasz, jak w poprzednim odcinku wspominałam o case'ie cukiernika, który uwielbia piec torty, ale niestety nie jest świetnym sprzedawcą i nie jest świetnym szefem cukierni? No właśnie. Jeśli nie czujesz się dobrze w marketingu, sprzedaży i wszystkich tych innych dziwnych działaniach promocyjnych, masz dwa wyjścia. Albo będziesz pracować dla kogoś na etat, albo zatrudnisz osobę, która będzie robiła to dla ciebie. Oczywiście na początku prowadzenia działalności możesz nie mieć takich dużych funduszy i tak czy inaczej będziesz musiał być praktycznie każdą jedną osobą, która zajmuje się działaniami w dużej firmie. Będziesz takim każdym jednym trybikiem w wielkiej maszynie. Ponieważ prowadzenie własnej działalności to nie tylko wykonywanie ulubionych czynności i przekuwanie pasji na pieniądze. To także wiele innych zadań, w które siłą rzeczy musisz się zaangażować. Zwłaszcza w pierwszych miesiącach prowadzenia swojego biznesu, kiedy nie masz wystarczającej ilości pieniędzy, by te zadania oddelegować komuś innemu i zapłacić za to.
Oczywistym przy tym jest, że nie będziesz się znać na wszystkim. No, nie ma chyba takiego człowieka, który wiedziałby wszystko. Prowadzenie finansów na przykład lepiej jest powierzyć księgowej, choć tak naprawdę jeśli nie masz spółki i ta księgowość nie jest zbyt skomplikowana, czyli na przykład rozliczasz się tylko na podstawie książki przychodów i rozchodów, to tak naprawdę jesteś w stanie dać sobie radę sama. Jednak wielu czynności będziesz musiała się nauczyć i wykonywać je samodzielnie. Być marketingowcem, sprzedawcą, fakturzystą, sprzątaczką, reklamodawcą w jednym. W moim przypadku najgorsze jest to bycie sprzedawcą, tak szczerze mówiąc. Twoja firma jest Twoim małym przedsiębiorstwem. Pracujesz dla kogoś, wykonujesz tylko jedną wyznaczoną Tobie działkę. U siebie, w swojej działalności jesteś całym organizmem. Prawa ręka odpowiada za finanse, lewa za marketing albo na odwrót. Głowa za promocję, za strategię. Wszystko to jednak wykonujesz samodzielnie. I jeżeli taka sytuacja Ci nie odpowiada, zastanów się, jak ją rozwiązać i czy na pewno chcesz się w to angażować, czy na pewno chcesz prowadzić tę działalność, czy może jednak wolisz zająć się tylko tym, co umiesz i lubisz i pracować dla kogoś. I ostatni aspekt, który chciałabym dzisiaj poruszyć, to godziny pracy. Czy wiesz, ile godzin pracuje freelancer? Ile godzin pracuje wirtualna asystentka? Kiedy podjęłam decyzję o tym, że będę pracować na własny rachunek, słyszałam od wielu osób, że będę miała super, będę mogła pracować po kilka godzin dziennie, a jak mi się nie będzie chciało, to nie będę pracować wcale. Przecież nie mam szefa, ani nikogo innego, kto by mnie zmuszał do wstawania skoro świt i jechania na zakład. Jak tak teraz na to patrzę, to jest godzina 23:10, a ja nagrywam dla Ciebie podcast. Na nogach jestem od 6 rano i prawdę mówiąc, poza dwugodzinnym treningiem to nie miałam przerwy w pracy dzisiaj. Więc ile godzin tak naprawdę pracuje freelancer? Ale tak z ręką na sercu. I dlaczego? Praca na swoim to nie tylko wykonywanie oddelegowanych przez klienta zadań. To również zarządzanie projektami czy koordynacja działań. Ale tak naprawdę to jest zaledwie jeden wycinek, powiedzmy takie 50% tego, co robi każdy freelancer. Ponieważ własna działalność gospodarcza, tak jak wspomniałam, to jest takie przedsiębiorstwo w skali mikro. Pracując na etacie najczęściej nie poświęcasz zbyt wiele czasu na myślenie o tym, jakie czynności muszą zostać wykonane, by firma istniała na rynku. I dobrze sobie radziła oczywiście. Zajmujesz się jedynie tymi zadaniami, które zostały Ci przydzielone. W zależności od stanowiska jest to zakres szerszy lub węższy. I jednocześnie takaż odpowiedzialność. Nigdy jednak nie jest tak, że jedna osoba zajmuje się wszystkim, prawda? Natomiast własna działalność gospodarcza to takie przedsiębiorstwo w skali mikro. I niezależnie od tego, czy jesteś grafikiem, fotografem, wirtualną asystentką, project managerem, programistą czy kimkolwiek innym w jednoosobowej działalności gospodarczej, to na ciebie spada cała odpowiedzialność za utrzymanie firmy na rynku.
Owszem, możesz zlecić pewne zadania innym, zatrudnić agencję marketingową, księgową, asystentkę, ale umówmy się, kogo na to stać na początku prowadzenia działalności. Dlatego decydując się na przejście na własną działalność gospodarczą czy rozpoczęcie pracy jako freelancer, musisz pamiętać o tym i mieć tego świadomość, że od tego momentu będziesz dyrektorem, asystentką, handlowcem, marketingowcem, grafikiem, informatykiem, czasem nawet księgową, ale także magazynierem, sprzątaczką, chłopcem do bicia i wieloma innymi osobami. Jednoosobowa działalność gospodarcza oznacza, że ty jako jedna osoba pełnisz te wszystkie funkcje, które są podzielone na czasem kilkanaście czy kilkadziesiąt stanowisk w dużej firmie. Tutaj pracujesz w skali mikro, ale jednak. Jak myślisz, ile to zajmuje czasu? No właśnie, to ile godzin tak naprawdę pracuje freelancer? Odpowiem moim ulubionym hasłem. To zależy od wielu czynników. Naprawdę, uwierz mi, to zależy od mnóstwa czynników. Od tego, ilu masz klientów, ile chcesz zarabiać, jakie są Twoje priorytety, jak bardzo zależy Ci na rozwoju, czy chcesz wykonywać tylko zadania, czy może wejść na wyższy level i zbudować markę, zatrudnić podwykonawców, samemu stworzyć dużą firmę. Przyjmując, że nie chcesz być li i jedynie wyrobnikiem w swojej firmie i chcesz się rozwijać, a przy tym wykonujesz nie tylko zlecenia, ale też przechodzisz na wyższy szczebel i pracujesz w zespole, zarządzasz ludźmi, na początku będziesz pracować bardzo dużo, ale naprawdę, naprawdę bardzo dużo. Niezależnie od tego, jak super jesteś zorganizowana, będziesz pracować dużo, uwierz mi. Wyrobienie sobie marki to nie jest kwestia tygodnia. To są miesiące, a nawet lata pracy. Do tego dochodzi czas na promocję, na marketing, na aktywne poszukiwanie klientów, na bycie cały czas na bieżąco ze zmianami, aktywność w social mediach czy dokształcanie się. I mogę śmiało powiedzieć, że nie przesadzę, jeśli powiem, że będziesz pracować nie 8, nie 10, ale często i 12 godzin na dobę. Czy te wszystkie elementy, o których teraz Ci opowiedziałam, zniechęcają Cię, czy zachęcają do bycia freelancerem? O zaletach pracy freelancera opowiadałam również w poprzednim odcinku tego podcastu. O wadach napisałam w mojej książce i pisałam też o tym na blogu. Możesz tam zajrzeć na www.prettywelldone.pl. Możesz sięgnąć po książkę. Bardzo Cię do tego zachęcam i przekonaj się sama, czy prowadzenie własnej działalności jest dla Ciebie. Sprawdź, czy to jest naprawdę to, co chcesz robić i w czym chcesz się spełniać. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Pretty Well Done, co we freelancie piszczy.